No dobra, zaczynamy przeprowadzkę. Tak by to wyglądało przed. Już generalnie, słuchajcie, sobie posortowałem i mamy na przykład tak, dwie siatki paczek niespodzianek, wystroje, pojemniki, więcej pojemników. No tak naprawdę, no tutaj są tuby korkowe, no tutaj są nadkola do zderzaka do BMW, to zostaje. No i tak by to wyglądało. Najpierw wożę wszystko poza zwierzętami, później zapakuję sobie zwierzęta do kartonów, których jeszcze nie mam, one tu będą czekały, przewiozę regały, no i na samym końcu będą szły zwierzęta. Ech, dobra, zaczynamy. Alpinka, co? Co tu robisz? <laughs> Podłoga jest pusta, kochani. No to cały czas zostało, no nie? Natomiast najważniejsze jest to, że tu jest pusto i chodźmy do auta, to wam <laughs> pokażę, co tam się dzieje. Tutaj mam wszystkie puste terraria albo puste i te, na które nie miałem miejsca w domu. W związku z tym, że będzie nowy lokal, no to te terraria pójdą w użytek, bardzo mnie to cieszy. No i głębiej, słuchajcie, sprawa wygląda tak. Całe auto zapełnione, w związku z tym jedziemy. Dobra, tamte rzeczy są zawiezione, teraz przyszła pora na zwierzaczki. I słuchajcie, jak wyglądają dwa regały zwierząt, ale w kartonach. No to tak wyglądają. Mamy karton, karton. Tu jest karton z mniejszymi pojemnikami. Dalej mamy karton. Tu też jest karton. No i tu też jest karton. Więc ogólnie jest bardzo dużo kartonów, które trzeba stąd zawieźć. Ech. No i jedziemy. Tam są moje regały. A ja, słuchajcie, jadę ze stołem na dachu. Ale teraz wam tego nie pokażę, bo się nie da. Także zobaczycie, jak dojedziemy na miejsce. Tu jest moje krzesło. Tutaj dzielnie jechał stół przez autostrady 10 km. A tu mamy regały. A tu jest do mnie wejście. Bęk. Ostatnia partia. W tym wypadku są to pająki. Calusieńkie, słuchajcie. Od początku do końca mamy auto w pająkach. No i co? Trzeba będzie je przekładać. Na razie rzucam je tu na stół, bo nie mam dzisiaj czasu, a jutro na spokojnie będzie rozkładane. Tak wygląda stół ptaszników. Generalnie to mój cały dobytek w zwierzętach. No i co? Zostawiam je. Myślę, że noc sobie tutaj poradzą. Tym bardziej, że jest grzanie i to dużo grzania. Patrzcie, mam wielki kaloryfer i on naprawdę daje taką temperaturę bardzo w porządku. Więc bez problemu one sobie tutaj będą mogły noc spędzić. No i tak, poza tym naprawdę szybko to zrobiliśmy. Wyobraźcie sobie, że w pojemnikach nie jest chłodno. Nie czuć, że wkładam rękę do pojemnika i tam jest chłód. W związku z tym naprawdę spisaliśmy się No i co? Operacja zakończona sukcesem. Dobra, ziomy. Dzień drugi. Co tutaj się zmieniło? Tu nie ma rzeczy. No, części rzeczy. Tu jest Nina. No i patrzcie. Te regały, nie wiem co z nimi. Najprawdopodobniej ten będzie stał tak jak ten. Ale patrzcie to! Bang! Właśnie złożyłem trzy te piękne regały. No i jest trochę roboty, nie? Póki co tak to wygląda. Zwierząt jest w cholerę wszędzie. I będę je przekładał tam. Tak myślę. Tak trzeba zrobić. Dobra, posadziłem pająki. No tak naprawdę regały są identyczne, ale dążę do tego, żeby tych regałów nie było, a te regały były właśnie zapełnione zwierzętami i wtedy się kupi jeszcze jeden albo dwa i się je właśnie w ten sam sposób tu postawi. Póki co, niech one sobie tutaj stoją tak jak stoją, sukcesywnie będę je zapełniał na te regały, no i wtedy to biurko będzie w ten sposób i będzie tak na wprost. A tutaj robię stoliczek. No i tyle, więc w sumie jest dużo zrobione, ale jeszcze bardzo dużo przede mną.